Znajdujemy się w Zakrzowie, gdzie trwa Krajowa Wystawa Psów Rasowych. Z nami pani przewodnicząca Raciborskiego Związku, pani I wiceprzewodnicząca
Maria Han.
Agnieszka Ekiert.
To kolejna wystawa, która odbywa się w Zakrzowie, ale jakby pani przypomniała, co to jest za wydarzenie?
Jest to Krajowa Wystawa Psów Rasowych.
Mhm.
Mamy tutaj zgłoszone wszystkie rasy w CI wszystkich 10 grup.
Mhm. Ile psów, ile wystawców?
Na dzień dzisiejszy mamy zgłoszonych 1053 psy, wystawców no około 900.
Mhm. W porównaniu do innych edycji to dużo, to mało, to więcej, to mniej?
No to jest więcej na pewno niż mieliśmy do tej pory.
Mhm.
W Zakrzowie to jest na razie największa wystawa tutaj.
Bo przyjeżdżając tutaj miałem problem z zaparkowaniem, na poprzednich edycjach tego problemu nie miałem, więc <laughs> dostrzegam, że jest więcej.
Jest więcej, jest.
A co to powoduje, że tych ludzi jest więcej?
No przede wszystkim popularność psa, tak? No pies, jakby nie było, jest naszym bardzo wiernym przyjacielem i ludzie naprawdę pokochali wystawy i no my się cieszymy również z tego.
Mhm. Mhm. Jakby pani mogła wymienić, jakie to psy są?
Oj, mamy i owczarki, i wszystkie psy pasterskie, tak?
Mhm.
Psy stróżujące, teriery, jamniki, tak?
Mhm.
Jest 10 grup psów,
Mamy
Mhm.
wszystkie są wyspecjalizowane. Są psy do pasienia, do pilnowania domów, do polowania, psy stajenne, psy, które pomagają myśliwym, psy do pracy, psy na kanapę, do kochania, do czesania, jamniki do polowania, duże psy, małe psy, średnie, długie, krótkie, wysokie, niskie, do wyboru, do koloru.
psy ozdobne.
Wszystkie coś spełniają.
Mhm.
Każdy pies spełnia jakieś wymagania, także jest ponad 400 ras, każda zapewni ludziom coś, co im będzie pasowało.
Ale choć to krajowa, to też międzynarodowa, bo z innych krajów też tutaj goszczą. Słyszałem język czeski.
Tak.
Krajowa to jest to, że mamy
To jest to ranga wystawy.
Mhm.
ranga wystawy. Wystawcy przyjeżdżają z całego świata na wystawę krajową.
Mhm.
Krajowa jest dlatego, ponieważ można u nas uzyskać certyfikat czempiona wystawowego krajowego.
Mhm.
Nie można uzyskać międzynarodowego certyfikatu na czempiona. To jest tylko taka różnica.
Tak.
Okej, a jakie tu kraje goszczą?
Przede wszystkim, no wiadomo, Polska, tak?
Mhm.
Czesi, bardzo dużo gości z Czech mamy. Słowacy, Niemcy, Holendrzy, Duńczyka mamy, tak.
Mhm. Mhm.
Austriacy przyjeżdżają z Włoch ludzie, czasem są z Finlandii.
Austriacy. Ciekawostka, bo mamy jednego psa zgłoszonego z Chin. Co prawda jest w polskich rękach, ale jest właściwie, pochodzi z Chin.
Mhm. O. To jedyne takie wydarzenie w skali, takie duże w skali regionu? Bo jak się nie mylę, chyba tak, nie?
Region, no tutaj tak.
Mhm.
Mhm.
Regionu. No bo jak patrzymy między jakby krajowo, no to nie, bo jakby...
Mhm. Tak.
Ale...
No, wystawy odbywają się co tydzień w jakiejś miejscowości, natomiast no, jeżeli chodzi tutaj o ten dół Opolszczyzny, to jest to tutaj jedyna wystawa.
Mhm. Mhm. Co ma w sobie ta pasja? Bo ta pasja jest bardzo droga, kosztowna, ale jednak, jak widzimy, gromadząca szerokie grono ludzi.
<laughs> Tak, jest to. No nie jest to tani sport, tak.
Mhm.
To jest pasja, jak sam pan
To jest dokładnie.
Mhm.
zauważył, to jest pasja, to jest hobby, to jest miłość do psów.
Ludzie mają...
No i dlatego, że jeżeli pan kupuje psa rasowego, jest pan w stanie przewidzieć, czy on będzie miał te cechy, których pan pożąda, które spełnią pana wymagania i czy z tego psa wyrośnie to, czego pan oczekuje.
Mhm.
Kupując psa z innego źródła nieznanego pochodzenia, nigdy pan nie wie, co będzie, jaki ten pies będzie, jaki on będzie miał charakter.
Mhm.
U nas się eliminuje psy niestabilne emocjonalnie, agresywne, lękliwe, z jakimiś wadami. Tego nie ma. Także jest w sumie duża pewność i że będzie to pies taki, jakiego sobie pan wymarzył.
Mhm. Mhm. I a propos związku, bo to Raciborski Związek goszczący w Zakrzowie, ta wystawa tu powróciła. Ile osób zrzeszacie wy jako Racibórz i jaki to region?
Z 50 prawie oddziałów Związku Kynologicznego w Polsce my jesteśmy
Jesteśmy jednym z najmniejszych.
Mhm.
najmniejsi. Od 30 lat mamy 170 członków tylko.
170 to i tak.
To jest bardzo mało, ale to jest jeden z bardziej prężnych oddziałów
To jest mało.
Mhm.
w skali Polski.
I to są osoby z nie tylko powiatu raciborskiego, ale też z powiat wodzisławski, chyba rybnicki.
Tak.
Mhm.
Tak, tak.
Tak, mamy członków tu z trzech województw.
Trzech województw, czyli województwo.
Nie ma lokalizacji, może każdy, jeżeli jest w stanie dojeżdżać do oddziału, to nawet mieszkając w Szczecinie może pan być
Mhm.
Członek sam wybiera, do którego oddziału chce należeć.
członkiem naszego oddziału.
Okej. A wy gromadzicie ze śląskiego, opolskiego i z
Z Dolnego Śląska też mamy.
Z Dolnego Śląska.
dolnośląskiego.
Mamy tam z wyższych sfer też mamy członków.
Mamy kilku. Mhm.
Dziękuję bardzo.